Jesteśmy na ulicy Krakowskiej. Tu stoi krzyż kamienny z 1811 roku. Ale proszę popatrzeć, gdzie jest tablica inskrypcyjna. Nie ma jej. Mamy wykutą, pustą niszę. Dookoła tej niszy gdzieniegdzie można zobaczyć resztkę obrysu tej dawniejszej inskrypcji, która tu była. Była polska i w czasie okupacji zarządzeniem niemieckiego administratora nakazano zniszczenie tej polskiej inskrypcji. Wykuto w jej miejsce wnękę po to, żeby wstawić tutaj tablicę z lastryka. Miała być po niemiecku, bo taki tylko i wyłącznie napis podobał się ówczesnym zarządzającym. I nieco poniżej tej wnęki można odczytać, że mamy tam wyrytą datę 1811, czyli ta data jest jedynym śladem po starej polskiej inskrypcji. Ale cały ten krzyż zasługuje na baczną uwagę. Proszę spojrzeć, mamy tu znaną już kompozycję. Na górze oczywiście jako zwieńczenie krzyż z Chrystusem. Ten Chrystus jest tu również wykuty z tej jednej calizny z kamienia z piaskowca. Poniżej klęczy Maria Magdalena, wznosi do góry ręce. Ale jakaż to jest piękna Maria Magdalena. Fałdziste szaty układają się w taki specyficzny rytm. Ręce wzniesione do góry. Ten modlitewny gest jest taki bardzo dramatyczny i wymowny. Ale co jeszcze ma pięknego? Kamieniarz starannie wyrzeźbił jej stopy. I te stopy, jak popatrzymy z boku, widać i wręcz wzruszają. Bosonoga Maria Magdalena. A poniżej na cokole mamy już klasykę takiej kompozycji ikonograficznej. Trzy postacie. Z przodu Matka Boska Bolesna, z jednej strony święty Jan Ewangelista i z drugiej setnik. Tu również w świeckim stroju, w kapeluszu. Warto zwrócić uwagę, że kamieniarz, który rzeźbił ten obiekt, mylił często pewne akcesoria, atrybuty i niektóre elementy, które powinien tradycyjnie mieć setnik, na przykład trzymać szatę Chrystusa w ręku, to on tutaj, ten kamieniarz w tym przypadku równo obdzielił i setnika, i ewangelistę, każdemu dał coś do potrzymania, więc widzimy tak jakby płat tkaniny trzymany przez jednego i drugiego wyrzeźbionego na cokole bohatera.